Cześć wszystkim, witam bardzo serdecznie na moim kanale Tiger83 z tej strony i witam w kolejnym poradniku dla początkujących graczy Fishing Planet. Jesteśmy na jeziorze Falcon, tak jak w poprzednim odcinku, i testujemy nockę. Testujemy nockę, łowiąc trocie, które na razie jedna na szczęście tylko wpadła, z jedną rzadką rybą, która wpadła. Warto do zobaczenia, i łowiąc pstrągi tęczowe i oregońskie. Jeden unikat w siatce, drugi niestety spadł. Także no cóż, spróbujemy zapełnić siatkę, zobaczymy jak z gotówką, jak z expem. Już brania, jak widać, idą w dół, nam niewiele brakuje. Także witam wszystkich bardzo serdecznie i jest również cały czas ze mną Maciej. Witam Cię, Macieju.
Witam po raz drugi.
I łowimy. Ja mam 19 kg i 57 gramów. Dwa markery w nocy, które postawiłem. Tak jak jeszcze raz przypomnę tutaj, ja w nocy łowię pierwszy raz, ale specjalnie dla Was sprawdzam, bo w dzień to wiadomo, że siateczka zostanie szybko zapełniona i będziecie czekać, żeby przewinąć czas. Te same zestawy, czyli Creek Pro 300, ten drugi zestaw dokupiłem, ten sam spinning, nic tutaj się nie zmienia. Brakuje nam niecałe 6 kg. Znaczy mamy niskie brania, także zobaczymy jak będą brały. Jedyne co właśnie żałuję, że ten unikat spadł, bo mógł być piękny, unikatowy pstrąg tęczowy. Niesamowite głęboko. Uła, ale uderzenie z 49 metra, ale no to takie podobne uderzenie, jeśli chodzi o ten, co spadł, ale zobaczymy. Teraz trzeba to pilnować. Mamy tylko nabój 76 cm, także tamten jak tylko zluzował żyłkę, to momentalnie spadł. Niestety to ten kołowrotek ma słaby nabój, żeby szybko właśnie zebrać żyłkę, którą wygeneruje ryba, płynąc szybko w naszą stronę. Tu może coś być fajniejszego, zobaczymy na kopyto. Podobnie do tamtego, także zobaczymy. Prawdopodobnie medal, ale chciałbym się mylić. Chciałbym się mylić.
Łowimy na te same zestawy z Maciejem, czyli dwa feedery Creek Pro i ten sam spinning, czyli Elemental 260. Maciej ma chyba tam delikatnie więcej w siatce. Kolejny odjazd. To co mówiłem, jeśli odjeżdża ryba, nie zwijamy na siłę, gdyż wywinie wam więcej żyłki na kołowrotku. Chyba że bardzo luzuje cały czas, to cały czas zwijamy, a kto wie, Maciej, czy to nie jest unikat, słuchaj. Kto wie, czy to nie jest unikat i kto wie, czy to nie jest ten sam, który wtedy mi spadł. Także jeśli będzie tutaj branie na jakikolwiek fiderek, to ja odpuszczam w tym momencie. Zobaczcie, jak pracuje zestaw. Uuu, nie, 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 nie. Znowu dwa razy zluzował. Wędka na podcięciu, od razu momentalnie w bok za siebie. I cudem chyba nie spadł. Dwa razy żyłkę poluzował. I to dosłownie w ułamku sekundy. To, co właśnie mówiłem o nawoju kołowrotka w poradniku. Macie teraz przykład, jak to się dzieje właśnie podczas samego łowienia. Teraz się pilnować, bo mamy go już blisko. I zobaczymy. Mamy branie na fiderku. Raczej nie wyjdzie. Ale nie, ja tutaj nie ryzykuję w tym momencie. Może być to unikat. Ściągnę go do samego końca. I tęczowy. Zaraz zobaczymy. I proszę uuu! <laughs> Jaki piękny! Jaki piękny! Słuchajcie, nie mam pytań. 3 kilo 123. Ekspowo, gotówkowo oczywiście, ale to pod względem wagi. Ale śliczny. Maciej, i co ty na to?
To ja na to. Piękna sztuka, gratulacje.
Dziękuję. I to jest chyba ten sam, który mi spadł. To jest ten sam, który mi spadł jak nic. Ale pięknie, kurczę, wyszło. I marker idzie w tym momencie.
Pstrąg. Na razie zapiszę sobie po 23 i główka 9 gram i haczyczek 1,0. I to jest ten sam Macieju, który mi spadł. To jest dokładnie ten sam, bo ta walka była podobna. I cieszę się, że udało się to na odcinku złapać i wam pokazać. To jest to.
Materiał chyba wyszedł, co?
<laughs> Z tymi dwoma unikatami, których się nie spodziewałem, bo nocka jest testowo to na pewno, ale czy tu się będzie opłacało, jeśli chodzi o łowienie. Czy lepiej Emerald, czy to, czy tutaj, no to się okaże. I to co właśnie, i nawet, słuchaj, nie zmieniałem haczyka. Nawet nie zmieniałem haczyka, zostawiłem na 1,0 i główka jigowa 9-gramowa, haczyk bezzadziorowy 1,0 naszarpanego. I potwornie silne uderzenie chyba z 49 metra. Ze dwa razy może kołowrotkiem przekręciłem. Pięknie.
Ja ci mogę powiedzieć, że już gdybym nie wypuszczał tych ryb, miałbym 30 kilo. Już mam 26 116.
Także ja mam tym kapitalnym pstrągiem tęczowym, kapitalnym 22 kilo. Także mega. Kolejne uderzenie. Pewnie już unikat nie siądzie, ale dopełnimy siatę. No i proszę bardzo. Spadła nam. I momentalnie ryba nam spadła ze spinningu. Zluzowała dwa razy żyłkę i spadła. To co właśnie mówiłem, tutaj trzeba bardzo uważać z tym kołowrotkiem. Cieszę się, że ten unikat nie spadł, bo też żyłkę poluzował. Wtedy spadł momentalnie. Tym razem dwa razy zluzował i udało się go jeszcze jakoś na tyle poderwać, że nie zluzował. Ale cieszę się, bo trójka z przodu na pstrągu tęczowym to było moje kiedyś marzenie.
Rekord był?
Zaraz sprawdzę na markerze, ale chyba nie.
Nie, bo ja wiem, że one do 3,5 są.
Nie, do 3,5 to chyba troć, ale one chyba są do 3300 albo 3400, coś takiego.
No, jest chyba.
Zaraz ci powiem dokładnie. 339 był na starą chwałę larwę w mix. To ten marker zostaje. 339.
A tu 332. 7 gram mniejszy. <laughs> 7 gram mniejszy, słuchaj. Jest, no.
Ładny, jak ładny.
7 gram mniejszy i to jest drugi co do wielkości mój pstrąg tęczowy. Czyli w dzień siadają unikaty, a w nocy siadają unikaty.
Noc też.
I po sztuce, bo oregoński, tęczowe i tamte branie, które spadł, to był też unikat. I kto wie, czy to nie był ten sam, który powtórzył swoje uderzenie. I to raczej praktycznie prawie na 100%, bo tutaj na przykład Tyrek sprawdzał na Albercie, wypuścił celowo unikatowo palię, w trakcie holu było wiadomo, że to unikat. I po kilku minutach, przepraszam, po kilkunastu minutach było ponowne uderzenie unikata, którego już wyjął.
Ile kilo miał?
19 coś chyba?
Na pale muszę się przejść, bo dawno nie byłem, a ten nowy spinning niby fajnie działa z Mongolii.
O, to też ciekawa sprawa.
No, a ja się mogę pochwalić, że mam fajnego pstrąga tęczowego, jestem z niego bardzo zadowolony.
Ile?
3346.
O cholera, to jest co poprawiać. <laughs> No to ładny. Ale trójka z przodu to już to...
Spadł.
O proszę. Ale trójka z przodu to już naprawdę moje serce raduje, jeśli chodzi o tą rybę. I nawet miałem takiego chyba, który kilka gramów przekroczył, jak dobrze pamiętam, albo chyba jeden kiedyś.
Ja mam dobre wspomnienia z tym jeziorem.
Także jeśli chodzi o spinning, to już mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o nockę, blaszka różnobarwna nie, natomiast kopyto nocne jak najbardziej na tak.
Ja już siateczkę zapełniłem i nie wiem, co mam robić. Czy lecieć następną?
Nie, ja następny nie lecę, ja robię tylko jedną siateczkę.
Ale co później? Będziemy jeszcze gdzieś łowić, czy po obiedzie już gramy?
Zobaczymy, Maciej, zobaczymy. To tęczak? Medal? No proszę.
No i siateczka zapełniona.
Brakuje 503 gramy. <laughs>
Dobrze. Mogę powiedzieć.
Jedna ryba, nie?
No. Za moją siatkę nie wiem, ile jest expa, ale 4712 kasy bez kręgu.
Czyli na sandaczach więcej. U mnie ostatnik, co miałem dwa basy i reszta sandaczy miałem więcej. I czasowo też mi się wydaje, bo tu o 21 już mamy po północy, to 3, już jest ponad w okolicach 50 minut. Tak, zdecydowanie siateczka na Emeraldzie jest robiona szybciej i to zdecydowanie. Także macie porównanie. I dokładnie na tym samym sprzęcie łowimy co na Emeraldzie. Dokupiłem drugiego takiego samego Click Pro. Pamiętajcie o tym, że to dodatkowy wydatek. Tutaj podróż kosztuje dwa razy tyle w stosunku do Emeralda. Na to musicie zwrócić uwagę. Sprzęt też się niszczy szybciej na takich większych rybach.
A nie, jeszcze nie.
Ale pokazać wam te tutaj dwa ładne unikaty jeszcze w nocy, gdzie tutaj w nocy ja na Falconie łapię po raz pierwszy, to było coś.
Ja również i powiem Ci, że jestem bardzo zadowolony z tej wyprawy. Pomimo tego, że mi szczęście nie dopisało, ale jestem zadowolony z ryb, jakie wyciągnąłeś i z zabawy wspólnej.
Jeszcze medalowa troć 3 kilo siadła, także tylko trzeba było się z nią trochę namęczyć.
Ale chyba tylko dwie trocie, co nie?
U mnie jedna była.
A, no to u mnie chyba też jedna. To rzadkość. One zazwyczaj częściej wpadały, co nie?
Znaczy, żeby tutaj brały bliżej, albo żebym rzucał dalej, to żebym rzucał tutaj na lewo. Gdzie był ten zaczep? Chyba na spinningu. Tutaj na lewo to by brały pewnie częściej, chociaż nie wiem jak w nocy. No i w okolicach 25 metrów od brzegu również one biorą częściej. Dobra, ściągamy spinning. A tutaj był zaczep.
Byłem przekonany, że to jest unikat. Kurde.
Tu było uderzenie. Ciekawe czy... Nie ma. Dobra. Mamy 37 gramów więcej, także ja tą rybkę wyciągnę, bo oczywiście już tego nie róbcie, bo stracicie przynętę, jeśli łapiecie na owady. Dodatkowo się niszczy sprzęt, także tutaj nie warto tego robić. Ja tu rybkę pewnie wypuszczę, bo zostawimy sobie pstrąga oregońskiego, którego mamy w siatce. I ściągniemy spina. Również 547.
540, o minimalnie większy, różnica tutaj 1 dolar, także myślę, że tu możemy sobie w ten sposób go zatrzymać i zwijamy spina. I te mocne uderzenia właśnie były, Maciej, 49 metr, 50, 49 metr. A tutaj na 52 maksymalnie rzuciłem. Ostatnie branie
Ole przyfasolił na 12 metrze.
to troć.
Jak to... Chodź?
Na 12 metrze to myślę, że troć.
Nie, to jest tęczowy. Ale mały jest.
No, będzie idealnie. Wypuścimy oczywiście tą rybkę do wody.
Chyba medal jednak. Ale unikat raczej nie, nie wiem, co to jest. Troci.
Oregoński, nie wiem, czy to w unikacie nie będzie przypadkiem. <laughs> Ale pięknie, 1,5 kiloweczka. No i zobaczcie na to. Czyż nie jest piękny? No moim zdaniem jest, proszę bardzo. I na feeder siad unikat, i na spinning siad unikat.
Też chcę.
No dobrze, to może miałem wypuścić, a to, że to jest unikat, no to zabiorę. Wypuścimy tutaj rybkę, mamy 44 gramy. Tutaj nawet wypuśćmy sobie i to nawet za 74, żeby tutaj się po prostu nie bawić. I zabieramy do siateczki. Czyli tutaj nam zeszło, no myślę, że w okolicach 50 kilku minut mamy 26 kg i 83 gramy. No proszę, mój rocznik. <laughs> Mój rocznik pokazuje markery. To jest na razie moje jedyne chyba miejsce. Czyli respicie się gniazdo pstrągów tutaj, gdzie są łódki, gdzie są motorówki i idziecie w lewo na koniec pod ten kamień, tak jak ja. I proszę bardzo. Tutaj oczywiście mój rekordowy, ale ja sobie zostawię, bo tutaj w miksie jak przyjdę, to sobie jak złapię takiego fajniejszego, to sobie gdy marker podmienię. Tutaj macie pstrąga oregońskiego, również w dzień.
I tutaj macie ślicznego, unikatowego pstrąga. Nie spodziewałem się, że będą brały tak w nocy i jeszcze unikaty w sumie 3. W dzień wiedziałem, co będzie się dziać, natomiast nocka to była dla mnie zagadka, gdyż w nocy łapałem na Falconie po raz pierwszy w życiu tutaj. No i siadła, można powiedzieć, druga moja życiówka. Zaledwie o 7 gram mniejsza od mojego życiowego rekordu, jeśli chodzi o pstrąga tęczowego. Także zobaczmy, jak to wychodzi za siatę. Za siatkę mamy 23 ryb, z czego jedna rzadka ryba, bo wszedł basik, pozostałe 22 to są pstrągi, ale to jeszcze mamy jedną trotkę, czyli 21 pstrągów, jeden ten basik, jedna troć, 4716 gotówki. Gotówka porównywalna z Emeraldem, chociaż na mojej ostatniej nocce było bodajże chyba o ponad $500 więcej. Dodatkowo siateczka na Emeraldzie jest zapełniana szybciej. Macie mniejszy koszt przelotu, podróży, pobytu i licencji, także o tym warto pamiętać. Także 23 ryby, jeden basik różowy, to rzadka ryba, jedna medalowa trotka i resztę mamy już same pstrągi tęczowe i same pstrągi oregońskie, do tego dwa unikatowe, z czego tutaj ten 1,5 kilo to już ładny. No i śliczny unikatowy pstrąg tęczowy, 7 gram dosłownie mniejszy od mojego rekordu życiowego tutaj na Falconie. Zestawy te same. Tutaj jeszcze możecie założyć konika polnego, świerszcze, nie testowałem. Jętka, jeden zestaw, drugi zestaw, mucha. No i tutaj spinning. Jak po trzech rzutach nie było nawet dotknięcia, zmiana na kopyto okazała się strzałem w dziesiątkę. Także to tyle. To tyle, co tutaj chciałem Wam pokazać, jeśli chodzi o jezioro Falcon pod kątem levelowania i zarabiania gotówki. Także wyjazd o drugie tyle droższy w stosunku do Emeralda. Siateczka się zapełnia dłużej, wszystko w zależności kto ile ma czasu. Tutaj też pobyt też jest droższy w stosunku do Emeralda. Także już wszystko zależy, kto od Was, kto ile ma czasu. Na tych samych zestawach też nocka, czy zabawa z pstrągami, czy zabawa z sandaczami, ale moje zdanie jest takie podsumowujące, czy Emerald, czy Falcon, zdecydowanie pod względem expa, pod względem gotówki i pod względem szybkości zapełniania siatki to jest zdecydowanie jezioro Emerald. Także wybór jest. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
I cóż, z mojej strony to tyle. Dzięki Macieju za wspólne wędkowanie na jeziorze Falcon, za wspólne zapełnienie siatki na tych samych zestawach.
Dziękuję, mogę coś powiedzieć?
Proszę.
Unikatowy pstrąg tęczowy 3 kg 138.
No i brawo! <laughs> No to żeś mnie pobił o
Z rzutem.
138, to żeś mnie kurczę pobił, przyjacielu, o 6 gram. O 6 gram dzisiejszym.
Takie same praktycznie, ale ostatnim rzutem, nie? Niesamowite.
Także gratuluję, jak widać, kurczę, nocka jest spoko. Tutaj jeszcze pogadam z Maciejem, może podeślę markerek, to by był kolejny spot właśnie na unikatowego pstrąga tęczowego. Także jeszcze raz Macieju dzięki za wspólne wędkowanie.
Również dziękuję, było niesamowicie.
Ja również myślę, że warto było sprawdzić, tym bardziej, że ani Maciej, ani ja w nocy na Falconie nie łowiliśmy. To był nasz pierwszy raz testowo i jak widać wyszło w miarę czasowo. Oczywiście, tak jak wspominałem, jest dłużej, ale jeśli ktoś ma więcej gotówki i więcej czasu chce poświęcić, to też będzie nieźle, tylko na Emeraldzie to wszystko oczywiście będzie gotówkowo więcej, ekspowo więcej i szybciej. Także łapeczka do góry, zachęcam do waszych komentarzy, będzie mi bardzo miło, piszcie. Jeśli jesteś nową osobą, zasubskrybuj kanał i zapraszam nowe osoby na mojego Discorda. Link będzie w opisie. Dzięki wszystkim ślicznie za oglądanie. Pozdrawiam bardzo serdecznie z jeziora Falcon. Wspólnie razem z Maciejem złapaliśmy w sumie 4 unikatowe pstrągi śliczne, w sumie 2 oregońskie i 2 pstrągi tęczowe. Życzę wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Cześć!